Wassim również. I jeszcze Elsar. Jest sygnał do startu. I konie ruszyły. Ostatni Lazzim, tam walka o prowadzenie, któż tam się przepcha do przodu. Malbigowa na razie jest pierwsza, ale już poszedł Wassim. I Wassim podyktował tempo, na drugiej pozycji Malbigowa, na trzeciej galopuje Elsar, dalej na czwartej Falster, na piątej San-Miego i ostatni Lazzim ma jakieś dwie długości straty do przedostatniego San-Miego. Wassim dyktuje tempo, Wassim. Na drugiej pozycji Malbigowa, 1300 metrów dystansu jeszcze pozostało koniom. Wassim, Malbigowa, tam jest Falster, jest w tej pierwszej grupie również, Elsar. Stawkę zamyka Lazzim, przedostatni galopuje San-Miego. Pół zakrętu, nic się nie zmienia. Cały czas pierwszy Wassim. Na drugiej pozycji już jest Elsar, Wassim z Elsarem, na trzeciej Falster. Cofnęła się Malbigowa i tam do stawki już zbliżył się znacznie Lazzim. Wyjście na prostą, Malbigowa zyskała nieco, ale prowadzi Wassim. Wassim cały czas jest pierwszy. Tutaj polem próbuje finiszować Lazzim. Wassim, Lazzim, te dwa konie. Elsar troszeczkę dalej. Wassim, Wassim, zbliża się do niego finiszujący Lazzim. Wassim z Lazzimem, te dwa konie. Wassim, zbliża się Lazzim do niego, ale jeszcze nie. Wassim, Lazzim, jeszcze 50 metrów do celownika. Lazzim atakuje mocno Wassima. Konie idą łeb w łeb i za chwilę celownik. Wygrywa Lazzim, drugi Wassim, na trzeciej pozycji Falster, na czwartej San-Miego, dalej Elsar i ostatnia Malbigowa.